Zobaczcie na to. Zobaczcie na to, jak woda stoi. Podniosłem zawieszenie. Mam nadzieję, że przyjadę środkiem, chociaż cholera nie wiem, czy ryzykować. Bo nie chcę, żeby mi cholera samochód utknął. Nie wiem, na ile to jest głęboko. No, podniosłem zawieszenie w samochodzie. Zobaczymy, ktoś jedzie. Zobaczymy, czy on przyjedzie. Niech jedzie pierwszy. Niech jedzie pierwszy. Jak on przyjedzie, to ja też przyjadę. Zobaczymy. Nie no, nie ma tragedii. Jedziemy, póki jeszcze nie zalało porządnie. Zobacz. I to jest stały problem tutaj, gdzie mieszkam. Stałe miejsce.